Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Znowu nadszedł ten piękny dzień, kiedy będę niszczyć dziennik. Już dawno nie robiłam tej wersji domowej, bo jak pamiętacie, ostatnio wrzucałam tylko Zniszcz ten dziennik wszędzie, czyli tą wersję małą, kieszonkową, podróżniczą, a teraz znowu będzie odcinek z tą oryginalną, dużą wersją. Tym razem nie będę losować stron, dlatego że od czasu, kiedy robiłam ostatni odcinek z tym dużym dziennikiem, do teraz minęło tak dużo czasu, że już mam pewne rzeczy zaplanowane, bo tak jak pamiętacie, ostatnio w fanmailu znalazłam te CC Sticks, czyli te barwiące pałeczki. Mam też bardzo dużo znaczków z waszych listów, więc te strony na pewno zrobię, a przy okazji mam też do pokazania Wam update moich naklejek z owoców, bo jak wiecie, bardzo rzadko zdarzają się naklejki. I jeszcze mam update z marca, słuchajcie, kiedy był IEM w Katowicach i na IEM-ie właśnie poprosiłam jakąś część z Was, żeby wpisała mi się do mojego dzienniczka, więc uwaga, uwaga, update, zaczynamy. Pierwsza rzecz to są naklejki owocowe. Tutaj dodałam aż chyba 4 nowe naklejki. W ogóle wpadłam na jabłka, które po prostu są jednymi z moich ulubionych teraz. Nazywają się Kanzi. Mam nadzieję, że tak się to wymawia i znalazłam je w Biedronce. To są takie czerwono-żółte jabłka, takie mega twarde, mega chrupiące, mega soczyste. Po prostu na razie jestem od nich uzależniona, więc tutaj jest więcej naklejek. I uwaga, uwaga, strona z waszymi autografami, już szukam. Tutaj mi się podpisaliście właśnie przy tym miejscu, gdzie tam było rozdawanie autografów i tak dalej. Ja tutaj stwierdziłam, że okej, skoro ja wam daję autografy, to może wy też dacie autograf mi. Tu jest zadanie powieś ten dziennik w miejscu publicznym i poproś ludzi, żeby tutaj coś tam rysowali czy pisali. Ja niestety tego nie powiesiłam, tylko po prostu chodziłam z tym i pytałam, ej, kto chce mi się wpisać do mojego dzienniczka? I okazało się, że bardzo dużo z was chciało się wpisać. Pamiętam, że nagrywałam to w ogóle ten moment, ale w ogóle nie mogę tego znaleźć na komputerze i boję się, że to musiało mi się gdzieś skasować, więc jeżeli będę miała ten materiał, jeżeli gdzieś go znajdę, bo jeszcze będę szukała jeszcze bardziej, to na pewno tutaj go wrzucę, żebyście teraz mogli zobaczyć, jak to mniej więcej wyglądało. A tymczasem teraz Wam pokażę zbliżenie, kto tutaj był. Tutaj, jak widzicie, gdzieś jest opis zadania, a tutaj wszędzie są Wasze podpisy różnymi długopisami, markerami i tak dalej, po prostu w różne strony świata. Tutaj poprosiłam Was, żebyście mi pisali swoje autografy, więc nie tylko, że ja rozdaję, ale Wy też rozdawaliście i wymienialiśmy się właśnie. Raz ja dawałam autograf, a raz ktoś dawał mi. Tutaj jeszcze update naklejek z bliska. Ja wiem, że w porównaniu do waszej kolekcji to jest po prostu nic, ale naprawdę się staram. Po prostu jakoś <laughs> ja nie kupuję owoców z naklejkami. Nie to, że specjalnie, tylko po prostu jakoś tak wychodzi, że te, które mam ochotę kupić, to akurat nie mają naklejek. Tutaj są właśnie od tych dwóch jabłek Kanzi, moich pysznych, ulubionych. Jeszcze nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu robiłam tę stronę z przyklejeniem swojego zdjęcia, którego się nie lubi i potem mi pisaliście, że w polskiej wersji było napisane, żeby to zdjęcie oszpecić.
Więc ja to teraz zrobię, bo oczywiście nie zrobiłam tego wtedy. Przygotowałam tu sobie już statko markerów, więc zacznijmy. Na pewno muszę sobie zrobić wąsy, bo bez tego w ogóle nie ma oszpecania. To jest pierwsza rzecz, jaką się zaczyna robić. Pamiętam, że jak byłam mała, to mój brat mi narysował wąsy i okulary, słuchajcie, markerem niezmywalnym. I moja mama po prostu była w takim szoku i musiała mnie zmywać w ogóle jakąś benzyną, bo my wtedy jechaliśmy gdzieś daleko samochodem, słuchajcie, po prostu to było tak śmieszne. Znaczy tak z perspektywy czasu, bo jak byłam wtedy dzieckiem, to po prostu płakałam, że nie mogę tego zmyć. Zrobię się na takiego jakby trochę muszkietera, myślę. Zrobię sobie bródkę. W ogóle, żeby nie było, ja już wiem, że jako mężczyzna wyglądam naprawdę bardzo zacnie i bardzo przystojnie, bo jak jeszcze dawno, dawno temu studiowałam charakteryzację, to słuchajcie, robiliśmy charakteryzację na faceta i tutaj wrzucę zdjęcie, żeby wam pokazać, jak pięknie udało mi się samą siebie przerobić na przystojnego mężczyznę. Napiszcie w ogóle, co o tym sądzicie, bo mi się wydaje, że jako facet byłabym bardzo, bardzo przystojna. Zresztą moje koleżanki pisały, o przepraszam bardzo, czy ten pan chodzi na kawę na miasto? Tak, tak, oto historia mojego życia. Może dodam sobie jakiegoś siniaka, na przykład jakieś takie limu pod okiem. Żebym była takim, wiecie, bad boyem. <laughs> Ale to głupie. Zawsze się oszpeca te baby w babskich gazetach, to wiecie, pięknie wyfotoshopowane i tak dalej, żeby pokazać, że wcale takie piękne nie są. Tutaj jeszcze dorobię sobie piękną grzywę a la Dragon Ball. Tak wiecie, super sexy. Już mam jeszcze taką czapeczkę, w zasadzie <laughs> daszek z Nike'a, to teraz akurat tutaj takie włosy, trochę jak stuu będę miała. <laughs> Zresztą taką grzywę stuu. W ogóle powinnam się przerobić na jakiegoś youtubera na tym zdjęciu, ale już za późno. To jeszcze zrobię sobie jakiś tatuaż na szyi, taki gangsta style, ale nie wiem, czy to mi będzie coś rysowało. Załóżmy jakieś napisy, niech tu będą się wydzierały. Jestem gangsterem! Będzie taką bliznę. A, z szyciem. Poobijany muszkietero gangsta stuu. <laughs> Ale powiem wam, że ta grzywka mi się bardzo podoba. Jeszcze tutaj może być coś napisane. I kurtka za 10 zł. <laughs> Powiem wam szczerze, że bardzo podoba mi się ta przeróbka, więc jestem zadowolona. Skończyłam oszpecanie. Dajcie znać stuu, że ktoś go podrabia. <laughs> W zasadzie jego włosy. Tutaj jest bardzo fajna, przydatna strona dla mnie, bo jest to strona, na której trzeba zbierać znaczki ze wszystkich swoich maili. Oczywiście ja nie jestem w stanie tutaj zbierać znaczków ze wszystkich maili, a w zasadzie listów, Bo od Was dostaję tyle listów, że to jest po prostu mega, mega ilość. Na pewno mam do takiej nietypowej kolekcji dwa znaczki z Japonii. To są znaczki z paczek, które dostałam przy okazji kupowania moich zestawów. I do tego jeszcze wycięłam sobie sporo znaczków z Waszych listów. Oczywiście jeżeli się okaże, że tego jest za mało, to z następnej serii listów wytnę sobie więcej i tutaj poprzyklejam. Więc teraz zabierzmy się do roboty. Wzięłam sobie mój klej, uhu. I najpierw przykleję te dwa znaczki z Japonii. Wezmę je na takie honorowe miejsce, bo oczywiście dzięki nim przyjechały do mnie moje zestawy. Okej, tu jest jeden. I tu będzie drugi. Może jeszcze kiedyś dołączą do tych dwóch znaczków inne z Japonii albo z jakiegoś innego ciekawego kraju. Właśnie jak będziecie mi wysyłać na przykład z krajów, w których mieszkacie, a jest to kraj inny niż Polska, to postaram się też tutaj na tym honorowym miejscu przykleić, a tymczasem to miejsce przeznaczę na nasze polskie znaczki. Przez to, że jest ich tak dużo, to ja po prostu je wytnę z kartek i nie będę ich odklejać, bo nad parą by mi to zajęło trylion lat, a tych znaczków jest naprawdę, naprawdę sporo. Więc najpierw je sobie po prostu wytnę. No cóż, może nie będą tak pięknie perforowane, natomiast tak czy siak to będą znaczki od Was. Wszystko pięknie wycięte albo oderwane, bo niektóre udało mi się poodrywać i teraz to poprzyklejam. Tego mam zdecydowanie więcej niż naklejek z owoców. I to było na tyle, moi drodzy, tak na razie wygląda kolekcja moich znaczków. Oczywiście to wszystko dzięki Wam. I teraz czas na stronę, na którą czekałam od bardzo, bardzo dawna i dopiero dzięki ostatniemu fanmailowi, a w zasadzie dzięki Wam, mogę wykonać to zadanie, bo nigdy nie miałam żadnych cukierków, które barwią i teraz dostałam takie totalnie barwiące, specjalnie do barwienia języka cukierki i tutaj mam zadanie właśnie zjedz jakiegoś kolorowego cukierka I liż tą stronę, więc po prostu nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że to będzie się przenosiło na kartkę, bo czasami jest tak, że jak jecie tego cukierka, to on potem zostaje tylko na waszym języku i nigdzie się nie przenosi, więc uwaga, uwaga, zaczynamy. Najpierw spróbuję tych cukierków. W ogóle nigdy nie widziałam jeszcze czegoś takiego, takich specjalnych, barwiących cukierków. Nie wiem, czy to się je w całości, czy tylko się wysypuje ten proszek, bo to jest taki patyczek. Ale chyba się je tylko sam środek, bo to jest jakby plastikowe takie. Jest trochę kwaśne, trochę słodkie. Nie wiem, czy to dobrze jem. Już mamy język niebieski? Nie, jeszcze nie. Nie wiem, czy ja to robię nie tak, ale właśnie zjadłam cały ten patyczek i w ogóle nic nie zabarwiło. Chyba że to właśnie różne są kolory tych patyczków i akurat ten jest taki, który nie barwi, bo to jest taki jasno-niebieski. Ale może ja coś robię nie tak. Ale tej zewnętrznej warstwy na pewno się nie je. To powinno barwić, bo zabarwiło tutaj bibułkę od tego tatuażu. Więc czemu nie barwisz? Niestety wydaje mi się, że będę musiała odpuścić na razie to zadanie, bo jak widzieliście, te cukierki, które w teorii miały farbować język, niestety tego nie robiły, więc mam nadzieję, że znajdę w najbliższym czasie coś podobnego, albo może któryś z Was wyśle mi coś, co zabarwi język rzeczywiście i wtedy na pewno zrobię to zadanie, a teraz mogę przejść dalej. Tutaj mam kolejną przyjemną stronę. Jest napisane, żeby jakoś połączyć ze sobą te strony, na przykład za pomocą kleju czy tam taśmy. I ja uwielbiam taśmę dwustronną i uważam, że to jest po prostu jeden z lepszych wynalazków cywilizacji. Więc wezmę małą dwustronną taśmę i obkleję tak, żeby potem złączyć te dwie strony. Niestety tą dwustronną taśmę strasznie słabo się tnie. Okej, jest jeden pasek, teraz wezmę jakiś grubszy. Żeby było gładkie cięcie, można używać noża do papieru, ale często można przeciąć też kolejną warstwę, co nie jest fajne, jak potem chcemy wyciąć jakiś inny wzór. Teraz wycięłam sobie trójkąt. Już nigdy więcej nie otworzę tej strony. Ale teraz patrzę, że po drugiej stronie jest zadanie, żeby porwać te paski. A jak połączę te dwie strony razem i będę rwać paski, to będzie mi po pierwsze trudniej, bo tu jest taśma, a po drugie zniszczę moje piękne rysowanie, które robiłam przy okazji jazdy na snowboardzie. Więc może po prostu zagnę sobie tą stronę tak do środka, o. I tyle. I wtedy tutaj będzie widać rysowanie, a tu będę mogła sobie porwać. Co? Może tak zrobię? Bo tak głupio, bo tego jeszcze nie zrobiłam. Hej. Będę to robić trochę po swojemu, żeby zachować wzór.
Okej. I w tą stronę. Dobra. I jest strona pięknie sklejona za pomocą dwustronnej taśmy. Mam tutaj taką fajną stronę, którą na pewno kojarzycie i tu jest napisane zawiń coś w tą stronę. Wpadłam na pomysł, że mogę to wykorzystać przy okazji mojego konkursu z okazji 60. odcinka Japana zjadam. I pomyślałam, że zawinę w nią dwie gumki do ścierania, które pójdą do któregoś z widzów, czyli do któregoś z Was. Ale najpierw trochę ją ozdobię. Więc odłożę gumki na bok. Nie mam pod ręką żadnej linijki, więc użyję mojej paletki do cieni. Odgrodzę sobie tą część. Wykorzystam taką ładną torebkę do tego, żeby nakleić ją na górę tej kartki i będzie wtedy ładniejsza. I ktoś dostanie takie piękne zawiniątko. Teraz kolejne zadanie, żeby wyrwać te paski i je jakoś tak porwać albo coś z nimi zrobić. Ma być ogólnie chaos i pożoga, więc stwierdziłam, że może zrobię z tego burzę, bo to mi się kojarzy z taką właśnie, z takim wielkim chaosem, rwaniem, wiatrem i tak dalej. Więc spróbuję narysować burzę, a potem porwać to. Zrobię z tego najpierw chmurę. Teraz, kiedy już mamy ciemną chmurę, można robić resztę, czyli deszcz i wiatr. Okej, tak wygląda moja burza. Tutaj, jak widzicie, latają listki, jest gałązka, a tam w oddali jest gdzieś jakiś super uproszczony ptak. I teraz jak na burzę z zawieruchą przystało, zrobię pożogę i porwę te części, które tutaj są oznaczone, tak mniej więcej, to nie musi być oczywiście równo.
I teraz dzięki temu mamy wichurę, która się tutaj zagina sama z siebie. I tu jest zakrętasek spowodowany wichrem. I mamy, moi drodzy, porwaną wichurę. Kolejna strona, rób dziury używając ołówka. W wersji miniaturowej, czyli w tej podróżnej wersji Zniszcz ten dziennik, tam było też takie zadanie, tylko trzeba było użyć jakiegoś przedmiotu, który znajdziecie w swojej okolicy. I ja zrobiłam to zadanie na Mazurach, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to możecie oczywiście zobaczyć, link jak zwykle będzie w opisie. Więc ja sobie tutaj coś ciekawego narysuję i potem porobię dziury. Teraz zaznaczę sobie długopisem te dziurki, które były tutaj oryginalnie. Tak wygląda skończony rysunek. Mamy tutaj ser, zielone oliwki, czarną oliwkę, dwie myszki i napój, zapewne winogronowy. I teraz już mogę się brać za kwintesencję tego zadania, czyli dziurawienie ołówkiem. Mam nadzieję, że nie popsuję sobie za bardzo. A! Nie chcę się dziurawić. O, udało się. Druga dziura. Ser.
Coś ten mój ołówek jakiś tępy. I picie. <laughs> Zobaczcie, po prostu... O, udało się. Muszę mocno naciągać tą stronę, żeby kartka była napięta, wtedy łatwiej się przebija. I zostały myszki. Myszki będą miały dziury w uszach. I udało się, moi drodzy. Kolejne zadanie to rysuj grube i cienkie linie. I tu jest podpowiedź, że dociskając ołówek albo tam jakiś długopis czy kredkę bardzo mocno. Ja ogólnie nie przyciskam mocno kredkami czy ołówkiem, bo się boję złamać i nie chcę złamać ołówka. Natomiast tutaj postaram się przyciskać bardzo mocno i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Może jestem jakaś dziwna, ale zawsze strasznie mi jest szkoda tych ołówków i kredek, jak się tak mocno przyciska. Załóżmy, że te drzewa zaliczają się do grubych linii. I teraz czas na cienkie linie i zrobię brzuski. Myślę, że zadanie z rysowaniem cienkich i grubych linii jest zaliczone. Mam nadzieję, że kolejny odcinek z domowym dziennikiem się Wam podobał. Z góry przepraszam, że tak rzadko robię te odcinki, ale po prostu mam tyle serii, jeszcze dochodzi fanmail, który trzeba rozdzielać na dwie części, jeden odcinek, potem jeszcze z tego fanmaila mam Aga testuje, więc tych serii i tych nowych filmów jest tyle, że po prostu Co 3 tygodnie mniej więcej wychodzi odcinek jakiejś innej serii, więc z góry Was za to przepraszam, ale chyba lepiej, żebym miała więcej filmów i żebym miała więcej pomysłów, niż żebym się zastanawiała, co robić, albo bym w ogóle nie robiła filmów. Więc tak czy siak, Zniszcz ten dziennik i na pewno będzie wychodził, wszystkie serie będą kontynuowane. Tylko jak powiem, że już skończyłam serię, to wtedy ją skończę, a tak to one nadal trwają, tylko po prostu trzeba czekać na kolejne odcinki. Więc jak zwykle dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, bardzo się cieszę, że byliście znowu ze mną. Dajcie znać, które z tych zadań najbardziej się Wam podobało. I jak zwykle trzymajcie się ciepło, pa pa!